Siemanko, jestem Mateusz i dzisiaj pokażę Wam, jak połączyć słuchawki z komputerem. Tak, ogólnie ja zawsze jak nagrywam w komputerze, to nagrywam taką kamerką, nagrywam takim mikrofonem. I tak, widziałam, że mam, miałam dziewiętnaście subskrybentów, a mam osiemnaście i bardzo mi się to nie podoba, bo ktoś mnie odsubskrybował. Yy, znaczy tak, ten filmik z tymi zasadami usunąłem, no bo jednak one były trochę ostre i tak sobie przemyślałem, a puszczę im. No, a więc zabieramy się do robienia. Najpierw wchodzimy w ustawienia. W ogóle to Szymon mi ostatnio pobił filmik. Okej, słuchajcie. Teraz wchodzimy w ustawienia. Słuchawki musimy włączyć. Ja robię bezprzewodowe słuchawki. Słuchajcie, one są jakby też na Bluetoothie. To dawaj ustawienia. I teraz tak, klikacie urządzenia. I teraz dodaj urządzenie Bluetooth. Klikacie Bluetooth. Wtedy szuka wam urządzenia. Tylko czekajcie chwilę, bo ja już z tym jestem połączony, więc ja to muszę usunąć z listy. Tak. Bo ja już słuchawki mam po prostu połączone i muszę je usunąć z listy. Bluetooth klikamy. Klikamy Bluetooth i wyszukuje nam najbliższych urządzeń, które są na Bluetooth. Jak widzimy, wyszukało wam, nam nasze słuchawki. Potem klikamy sobie w niej i już słyszeliśmy odgłos. Połączyły nam się nasze słuchawki. I teraz, jeśli rozłączymy je, to cały czas będziemy mieć tutaj na liście. Czyli jeśli teraz wejdziemy w ustawienia, to będziemy mieć tutaj cały czas na liście. Widzicie? Czyli jak na przykład, jeśli pokażę jeszcze raz, nie macie nic, włączacie słuchawki, klikacie tu, klikacie Bluetooth. Wtedy wyszukuję wam słuchawki, klikacie sobie w nie, klikacie gotowe. Teraz słuchawki są już połączone. I jeśli je rozłączycie i wyjdziecie z ustawień i znowu wejdziecie i klikniecie urządzenie, to teraz nie będziecie musieli już ich wyszukiwać, tylko będziecie mieć je tutaj cały czas na liście. A więc tak wygląda łączenie słuchawek z yy, ten, z laptopem. Jeśli odcinek Wam się podobał, zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i jeśli macie pomysł na jakieś kolejne poradniki, dajcie znać w komentarzu.
I słuchajcie, tak, yy, kanał Szymona jest na dole w opisie, możecie zasubskrybować, a ja was żegnam. Do zobaczenia.